U mnie też sporo się wydarzyło w ciągu tych ostatnich 14 miesięcy, oprócz kilkunastu kolejnych serii misji, jakie przeprowadziłem. Miałem pewne wydarzenie, z którym chcę się z wami podzielić. Było to w czerwcu <clears throat> kończącego się roku, gdy tę oto właśnie publikację <clears throat> Warto zaufać Bogu do końca, jak wygrywać życiowe próby wiary, podarowałem pewnemu małżeństwu. <clears throat> Spodziewali się dziecka. Monika była w zaawansowanej ciąży. To było w niedzielę, pamiętam jak dzisiaj. W środę zadzwonili do mnie z podziękowaniem, by raz jeszcze podziękować za tę książeczkę i powiedzieli, że przeczytali ją od razu pierwszego dnia i zaczęli robić to, do czego wzywa święty Paweł w swoich listach, o czym przypomniałem w tej publikacji. Do uwielbiania i dziękowania Bogu z góry, a nawet w środku burzy, za to, że Bóg nie zostawi, za to, że Bóg już ma pomysł, jak rozwiązać ten problem, za to, że Bóg dozwala, by w życiu naszym działy się burze i próby wiary, bo one nas czegoś uczą, uszlachetniają, dają nową perspektywę, nowe spojrzenie na życie i na Boga. Pamiętam ten telefon, bo Kamil jak dotychczas był jedynym <clears throat> czytelnikiem tej publikacji, który po lekturze tej książki powiedział, że zamawia 100 egzemplarzy, że złoży ofiarę na pokrycie kosztów produkcji tej książki, bo chce wszystkim swoim przyjaciołom i znajomym rozdać ją. Bo czuje, że w jego sercu zagościł pokój, gdy zaczął każdego dnia, a dopiero był to trzeci dzień, dziękować Bogu w ciemno za to, co dla niego planuje. Dla niego, jego żony, ich dziecka. Następnego dnia, w czwartek, Kamil poleciał na pielgrzymkę samolotową do Medjugorje. Kojarzycie to miejsce, sanktuarium maryjne. Monika została ze względu na to, że nie chciała podejmować ryzyka i podróży, i wysokich temperatur w południowej części Europy. Została też dlatego, że w poniedziałek miała zaplanowaną wizytę u prowadzącego ciążę lekarza. Przed tą poniedziałkową wizytą z soboty na niedzielę miała sen. Przyśniło jej się, że rodzi synka. A kiedy go urodziła, synek poszedł do drugiego pokoju. Jak to we śnie, nie wszystko jest do końca racjonalne. Zaniepokojona tym, że straciła dziecko z oczu, wstała i poszła go szukać. Weszła do drugiego pomieszczenia i tam najpierw zobaczyła piękną panią, która siedziała na łóżku. Domyślacie się, o kogo chodzi. A dopiero po niej zauważyła dziecko, które bawiło się, podskakiwało i robiło fikołki na takiej wadze, na której waży się noworodki. Panie wiedzą, o czym mówię, panowie nie wiem, ja zupełnie nie mam pojęcia, jak to wygląda.
I kiedy już miała ta mama powiedzieć w tym śnie do dziecka, nie skacz tak, bo sobie krzywdę zrobisz, wyprzedziła ją Maryja, która powiedziała do Moniki, nie martw się o niego, on już jest bezpieczny. Sen się skończył. W poniedziałek Monika poszła do lekarza, a lekarz stwierdził, że nie wyczuwa pulsu dziecka. A chwilę później stwierdził, że dziecko jest martwe. Zadzwoniła do męża. We wtorek był już przy niej, znajdując pierwsze wolne miejsce w samolocie do Polski. Zadzwonili do mnie. Zapytałem po wysłuchaniu tego wszystkiego, jak się trzymacie, co czujecie? Monika odpowiedziała, oczy płaczą, ale w sercu mam pokój. Po pierwsze, bo po raz kolejny przekonałem się, jakiego mam wspaniałego męża, na którego wsparcie mogę zawsze liczyć i przy którym zawsze czuję się bezpieczna, a teraz tego najbardziej potrzebowałam. Po drugie, oczy płaczą, ale w sercu jest pokój, bo jestem wdzięczna Maryi za to, że mnie przygotowała do najtrudniejszej wiadomości, jaką otrzymałam kiedykolwiek w moim życiu. Wtedy w poniedziałek zrozumiałam, co znaczyły jej słowa w sobotę w nocy. O niego się nie martw, on już jest bezpieczny. I uświadomiłam, wie ksiądz, co sobie, że nie ma większego szczęścia dla matki, dla wierzącej matki, wierzącego ojca, jak to, by jej dziecko było w niebie. Moje już tam jest. Szkoda, że tak szybko, ale jestem wdzięczna, że tam jest, bo myślę sobie o tych wszystkich wierzących matkach i ojcach, którzy szczęśliwie urodzili swoje dzieci, a te dzieci dorosły, dzisiaj są dorosłe i swoimi decyzjami wiele wskazuje na to, że nie idą w kierunku nieba, ale w przeciwną stronę. Myślę, że to dopiero jest wielki ból wierzącej matki i ojca. Bać się o to, czy jej dziecko kiedykolwiek trafi do nieba. I po trzecie, oczy płaczą, a w sercu jest pokój, ponieważ to nie był przypadek, że ksiądz nam podarował tę książkę na tydzień przed tą wiadomością. Gdy od tygodnia razem z mężem najpierw, a później przez telefon wspólnie każdego wieczora łączyliśmy się i dziękowaliśmy wspólnie Bogu tą modlitwą, którą znalazłam na pierwszej stronicy, na okładce księdza książki. Dziękowaliśmy Bogu za wszystko i za to, co dał, co daje i co planuje nam dać. I przypomniałam sobie słowa z księgi Hioba, gdzie główny autor mówi: dobro przyjęliśmy z ręki Boga. Dlaczego zła przyjąć nie możemy?
Pozwolę sobie na komentarz do tych słów z Biblii, bo w tym momencie kończę opowiadanie <clears throat> o Monice i Kamilu. Ale oczywiście tam nie chodzi o to, że Bóg daje dobro i Bóg daje zło. Bóg daje dobro i Bóg daje sytuacje, dopuszcza sytuacje, które wydają się być złymi albo obiektywnie nie są dobre, oczywiście, ale nie pochodzą od Boga, nie są Jego autorstwa. Tyle, że ufność Bogu sprawia, że zaczynamy inaczej na nie patrzeć, a one przemieniają się dla nas w błogosławieństwo.